Witajcie na moim kanale. Dziś drugi etap rozbudowy pojazdu W P L B szesnaście z modelu Fayee. Proszę, oglądajcie i nie zapomnijcie zostawić po sobie lajka lub nawet zasubskrybować mój kanał. Inspiracją tego odcinka i rozbudowy pojazdu była gra SpinTires, która polega na wykonywaniu misji polegających na przewożeniu bali drewna. Zainteresowanym polecam obejrzeć wykonanie wszystkich misji. Misje polegają na przystosowaniu pojazdu do przewozu drewna i transport towaru na plac budowy. Na zakończenie bonusowa misja polega na umieszczeniu projektu w serwisie Pinterest.
Dobra, ładujemy. To ład... Ale trudny załadunek, prawie jak dźwigiem, kurde. Powinno pojazd w lasie. Dobra, teraz będę za pojeźdź na jak na
Ten się męczysz.
No dobrze, to ja cię samochód jedzie, a nie tam.
Ale to idź do pleców, kurde, dokładnie widzisz, trzeba zrzucić, a ty się kręcisz, a ja zmarznę.
No tutaj dojechałem.
No, już.